Hej, cześć, witam Spider-Man Miles Morales na moim kanale, gram na PlayStation pięć, kontynuujemy serię, odcinek piąty, spotkanie z Phin, także jesteśmy już prawie na miejscu. Yo.
Ślamazaro! Na górze! Drabiny chyboczą się bardziej niż kiedyś. Lepiej uważaj!
A, dlatego chciałaś się spotkać tutaj.
Tak się śpieszyłeś, że chciałam zwiać. Zaklinowało się, pomóż.
Nasza stara kapsuła czasu.
Nie zapomniałeś kodu?
Tak, to było... No to będzie...
Nie wierzę. Macie wreszcie zapamiętać ten kod. Nie zawsze będę mógł wam pomagać.
Zapamiętamy, zapamiętamy.
Zapamiętamy. <laughs> No. A ten, co chcecie włożyć do tego cacka?
Tajną kapsułę czasu. Więcej wiemy tylko my.
Bum! Brawo! Nic nie mówcie, nic nie zdradźcie.
Ej, Rick, już wiesz, czy weźmiesz tę robotę w Roxxon?
<laughs> Co? Ty masz na nią chrapkę?
Może. Czekam, aż przyjdzie oferta.
Okej. Konkurencja, co? Wiesz, wiedzą jak mnie podejść. Chcą, żebym <clears throat> kierował grupą od czystej energii. Znacie mnie.
Czysta energia zbawi świat!
Czysta energia zbawi świat.
<laughs> Kocham mój nerdo fan club. O, zgadnijcie, kto dzwoni. Roxxon. Zaraz wrócę.
Chyba pamiętasz kod, co?
Eee... Ciąg Fibonacciego.
Ta. Nasza nagroda.
No wiesz, nasz konwerter energii robił wrażenie.
No. Myślisz, że wciąż jest na wystawie w naukowym?
No oby. Wow. Spójrz na nas. <laughs> Dwoje głąbów. A Rick jak zawsze elegancki.
Ta.
Coś się stało z Rickiem? Kłócicie się albo...
Nie. Nie, Miles.
Phin.
W porządku.
Dlaczego straciliśmy kontakt?
O, czas na mnie. Na razie.
Hej, następnym razem porozmawiajmy bez... bez tajemnic. Żadnych sekretów, okej?
Ta. Mm, może. Jak będziesz na czas. Widzimy się, gnomie.
Przecież wiesz, że teraz jesteś niższa.
Nie tutaj.
Odkryte kapsuły czasu, nagroda Centrum Naukowego Oscorp, żetony trzy.
Po gimnazjum nie było wesoło. Phin poszła do liceum Midtown, a ja do Brooklyn Visions. Mieliśmy być w kontakcie, ale... Ech, liceum to zupełnie inny świat.
Okej. Fajna nagroda.
Ach, dobrze było się spotkać z Phin. Powinienem znaleźć resztę kapsuł czasu. Ale to później. Muszę wrócić przed wiecem mamy. Mógłbym użyć tego mojego superbiletu.
Okej, za chwilę to użyjemy. Tylko jeszcze sobie... A, nie mogę nic teraz zrobić, już muszę przytrzymać. No dobra. Chciałem kostiumy po prostu zobaczyć, czy mogę odblokować nowe.
Telefon jest, karta do metra jest. Masz klucz do domu?
Tak, mam.
No chodź, bo się spóźnimy. O, ej! Stary, nawrzucam ci śniegu do kostiumu. Wciąż go masz na sobie?
Tak, no wiesz, tak na wszelki.
Będzie dobrze. Właśnie dlatego uwielbiam mieszkać w Harlemie.
Okej, idź na wiec.
Targi uliczne, najlepsze jedzenie w mieście i świetna muzyka.
No, jest w porządku. Wow, to by się nadało do mojego ostatniego kawałka. Muszę wrócić do miksowania.
No, najwyższy czas.
A maskotki Spidermana?
O tak, dzieci je bardzo lubią. Jeśli masz jakieś w dobrym stanie, chętnie weźmiemy.
Super, zobaczę, co się da zrobić.
Co sądzisz o Rio Morales? Zagłosujesz na nią?
Nadal ciężko mi myśleć o mamie jako polityku. Odkąd pamiętam, była nauczycielką.
Podobnie.
Super to wygląda. Nie ma za co. O. Sorry.
W przyszłym semestrze muszę pójść z tobą na język migowy. Już praktycznie opanowałem español.
A, sí? Desde cuando?
Skarbie, za bardzo się martwisz.
Gloria, hej!
Cześć, Miles.
Nie mogę się doczekać przemówienia.
To moja dziewczyna Steph. Właśnie została wolontariuszką F I S T.
Miło cię poznać. Pewnie będziemy się widywać w domu opieki.
Skoro o tym...
Ty dostaniesz coś dopiero po przerwie zimowej. Jak będziemy otwarci.
Co, jak to?
A nic, nieważne. Ciesz się wiecem mamy. Zadzwonię po świętach.
Miły chłopak.
Wow, żołnierze. Tu będzie gruba akcja się działa.
Powodzenia, pani Morales!
Dziękuję ci.
Ej, Roxxon chce naprawdę mieć wszystko na oku, co?
No tak.
Dobry wieczór, sąsiedzi. Ta okolica tyle straciła, gdy Roxxon zrównał z ziemią ten teren.
Hej, w porządku?
Przypomnę wam, tu była lodziarnia Paula, gdzie sprzedawali najlepsze lody w całym Nowym Jorku.
Ta, po prostu na... Mój tata na tamtym wiecu.
I żłobek Junipero, gdzie tak wielu z nas zaczynało.
Będzie dobrze, stary. O twoją mamę troszczy się wiele osób.
Kościół Świętej Teresy, którego chór wypełniał pieśnią całą okolicę w każdą niedzielę i środę.
No i? Jesteś Spider...
A teraz Roxxon przewozi przez miasto Nuform swoje eksperymentalne paliwo. Ale nie mówi o ryzyku.
To wiadomość dla Roxxon. Człowiek, który wami kieruje, Simon Krieger, to zabójca. Ta plaza jest świadectwem wszystkiego, co robi. Nie pozwolę jej otworzyć. Underground nie pozwoli.
Mamy tu problem.
Spokojnie, spokojnie!
No i gdzie uciekniesz? Podnieś broń!
Pomóż im, a ja twojej mamie. Pomogę.
Jedziemy!
No to jazda.
Spidermanie!
Wybraliście zły wiec!
Dobra, gdzie oni są? Tutaj na daszku.
Przegraliście w metrze, przegracie i teraz!
Miles, wróciliśmy. Nadia wiezie twoją mamę do szpitala.
Co? Nic jej nie jest?
Jakoś niefortunnie upadła na rękę. Nie przejmuj się, zajmiemy się tym. A co z tobą? Co robi Underground?
Ten atak jest bez sensu. Myślałem, że chodzi im o Nuform, ale tu go nie ma. Muszę się dowiedzieć, co knuje Tinkerer.
Podłączę się do twoich przyrządów. Spróbuję ci pomóc.
Dobry pomysł. Ganki? Dzięki, że pomogłeś mamie.
Nie ma za co.
Te świecidełka wam nie pomogą! Co to było?
Wow, helikopter.
Miles! Gracias a Dios. Gdzie jesteś?
Jestem w domu, ale mogę przyjechać do szpitala.
Nie, zostań tam, gdzie jest bezpiecznie.
Ale jesteś ranna, a jeśli coś ci się stanie, a mnie nie będzie?
Mijo, to nie to samo, co w ratuszu. Wszyscy są cali. Zostań tam, gdzie jest bezpiecznie. Entiende? Niedługo wrócę. Dam ci się nawet podpisać na gipsie.
Okej, mamo. Zobaczymy się w domu.
Te quiero.
Okej, tam gruba akcja się dzieje.
Miles, widziałem, co się stało na wiecu. Nic ci nie jest? Gdzie jesteś?
Lecę na most Braithwaite. Był tam wybuch.
Dobra. Ale jak zjawi się Roxxon, to uciekaj, jasne? Będą szukali kozła ofiarnego i Tinkerer im nie wystarczy.
Dobrze. Będę uważać. Ten wybuch wyglądał groźnie. Muszę się śpieszyć.
Chyba plaza była tylko rozgrzewką.
Albo zmyłką. Dalej, dalej! Ej, ej, ej! Nie ma strzelania do siebie, dobra?
Interesuje nas Nuform. Zostawcie całą resztę. Pozbądźcie się go, a potem bierzcie, ile uniesiecie.
Co ty robisz? Destabilizuję Nuform.
Fatih! Zajmijcie go.
Miles, widziałem wybuch. Jesteś cały?
Nie jest, ale... Widziałeś? Tinkerer to Phin!
O mój Boże.
Widzieliśmy się dzisiaj! Gdybym... Gdybym wcześniej się domyślił!
To nie twoja wina, stary.
Tak się cieszyłem, że ją widzę, że nie zwracałem uwagi. Muszę zwracać uwagę! Dalej, spróbuj! Most się rozpada! Muszę coś zrobić!
Ta eksplozja to twoja wina! Nie planowaliśmy tego!
Ludzie są tam uwięzieni! Muszę jak najszybciej pomóc tym ludziom!
Co teraz?
O Boże!
Nie, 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 nie! Muszę zabrać ludzi z mostu, zanim się zawali! Ogień! No! Rusz się! Autobus! Wszyscy wysiadać!
Wysiadajcie!
Spokojnie, trzymam was! Nie! Dziękuję. O rany.
Ci ludzie są w potrzasku!
Mam pomysł! Musi być stabilnie. Okej, okej, okej! Muszą po czymś przejść. O nie, nie, nie! Zatrzymam to! Jeszcze tylko kawałek! Jeszcze tylko... Nie!
Spidermanie! Dziękuję!
To wszystko ja. Moje moce. Ja go wysadziłem. Wszyscy bezpieczni. Po wybuchu most zaczął się...
Jest tu ten drugi Spider-Man. Czekam na wytyczne.
Co się dzieje?
Nie mam pojęcia.
Tak jest.
Nie! Nie jestem wrogiem!
Co wy robicie? Ocalił nas!
Ty! Ej, zostawcie go! To jeszcze dzieciak.
Nagrywam to! Zostawcie go!
Masz schować ten telefon!
Miałeś schować ten telefon!
No już!
Ej, weź ją zostaw w spokoju!
Wynocha! Nie będę powtarzał!
Ocaliłem ich!
Co jest? Gdzie on jest?
Czy spadł?
Zepchnęli go?
Co się z nim stało?
Czy przypadkiem Roxxon nie miał służyć miastu? Chcieli mnie zastrzelić! W ogóle mnie nie słuchali!
Nic ci nie jest?
Nie wiem.
Jest z nami dzisiaj Simon Krieger. Rozmawiamy o zniszczeniu mostu Braithwaite. Na, naprawdę chcę być po stronie nowego Spidermana, ale ta, ta jego bioelektryczność zniszczyła własność Roxxon.
Śniadanie?
No, no i zniszczyła most.
Co oni bredzą?
Roxxon już prawie pokonał Underground, Kiedy...
Nie tak było.
Phin to Tinkerer. Ukradła Nuform. Nie wiem czemu. I to przeze mnie zawalił się most.
Nie przez ciebie.
Lecę do sztabu wyborczego. Kupić wam coś przy okazji? Mogę pójść po dulce de coco.
Myślałem, że dasz sobie spokój.
Niby dlaczego? Miałam walczyć o swój dom. I będę.
Mogłaś... Mogłaś zginąć.
Nasza rodzina się nie poddaje. Przecież wiesz.
Mamo, dulce de coco może być. Jeśli to nie problem.
Żaden problem.
Gdy otrzymałem moc, myślałem, że będę mógł wszystko naprawić. Robić wszystko to, co Spider-Man.
Zawsze jak mówisz Spider-Man, masz na myśli tamtego. Ty jesteś Spider-Manem. I naprawisz to. Po swojemu.
Here we go. Found my position, let's hit the road. Came along, now my people here with me, I'm in my zone. Been around the block a time or two. I tell you where to go, I tell you how to move. I got longitude and latitudes. Keep it moving, that's my attitude. Looking back, I know they probably doubt me. Now the city on my back, I wear it proudly. I took the message and sent it, felt like I was born for this minute. This is my time. I'm seizing the moment, cause I gotta go for the time's gone. Ain't scared of the dark, cause I'm bringing the light when the night's long. I shine on. See it coming, I don't need a sign. This the moment I'ma make it mine. This is my time. My time, my time now. My time, my time. My time, my time.
Co tam, Nowy Jorku?
Wow, nowy kostium!
Hej stary, sytuacja robi się poważna, co? Ludzie jeszcze bardziej potrzebują teraz naszej aplikacji.
Trzeba wymyślić krótszą nazwę. Dobre apki mają jednowyrazowe.
No dobra, to mamy nowy kostium, ten już główny z opakowania.
Miles! W końcu się dodzwoniłem.
O, e, hej Pete, co słychać?
Widziałem wiadomości. Były po symkariańsku, więc albo eksplodował most, albo bajgiel został odkażony. To nie miało sensu w tym kontekście. W każdym razie przeglądam loty. Mogę wrócić jutro wieczorem.
Nie, przestań. Jest okej. Udało mi się odkryć, kto za tym stał i już nic takiego się nie stanie. Obiecuję.
Dobra, ufam ci. Ale jeśli trzeba, wrócę pierwszym samolotem. A jak nie, to widzimy się za kilka tygodni, okej?
Tak, jasne. Dzięki. I powodzenia z symkariańskim.
Ach, dlaczego jest siedem różnych słów na łazienkę?
Dobra, mamy nowy strój, mamy nowe umiejętności, także tak naprawdę gra nam się bardzo fajnie rozkręciła. Jeszcze tylko zasiądę na słupie. A czemu nie mogę? Dobra. Dobra, zasiądziemy. Z góry trochę widoku na Nowy Jork. Fajne, duże, piękne miasto. Wejdziemy jeszcze do ekwipunku. Także mamy tutaj nowy strój, tak, zgadza się. Tutaj również też inne nam się stroje odblokowały. Kolejna umiejętność. Tutaj jeszcze coś mamy. Tak. Dobra, gadżety. Na razie nie mamy jeszcze wystarczającej ilości żetonów. Uuu. Okej, tutaj nowe umiejętności. O, dobra. Kolekcję jeszcze sprawdźmy. O, to możemy sobie odtwarzać.
Próbowali. Chcieli mnie uciszyć. Chcieli mnie zabić. Kto? Ci, którzy pomogli uciec Rhino i pozwolili mu wparować do mojego studia. I to w trakcie nagrywania świątecznego odcinka. Pomyślcie o dzieciach i o mnie! J. Jonah Jameson nie da się uciszyć. Dlatego, ponieważ jak zawsze chcę przedstawić wam tylko fakty. Zatykam nos i nadaję ze służącej mi za tymczasowe studio cuchnącej rudery mojego producenta Jareda, którą współdzieli z... Ile osób tu jeszcze mieszka? Pięć? Boże, Jared! Ja w twoim wieku miałem lokum w Upper West Side. To wasze pokolenie. <laughs> Przysięgam. <laughs> Tak czy siak, jeśli zastanawiacie się, kto stoi za ucieczką Rhino i jego atakiem na waszego ulubieńca, ptaszki ćwierkają, że obaj Spidermani pojawili się dokładnie w tym samym momencie, gdy Rhino uciekł. Przypadek? Nie sądzę.
Okej, tutaj jedną taśmę sobie otworzyliśmy. Kolejną otworzę w następnym odcinku. Ten odcinek sobie zakończmy dokładnie w tym miejscu. Łapa w górę, komentarz. Do usłyszenia. Hej!